Jak pani widzi w ogóle ten konflikt RAŚ, reszta Ślązaków? Czy ten konflikt istnieje tutaj faktycznie?
Wydaje mi się, że jest to konflikt wywołany sztucznie. Uważam, że jest to sztucznie wywołany konflikt, dlatego że Ślązak nigdy nie zastanawiał się nad tym, co to znaczy być Ślązakiem polskim, niemieckim, czy w ogóle być Ślązakiem gdzieś wyalienowanym z polskości. Nie ma czegoś takiego. Jest myślenie bardzo głębokie, Ślązak, Polak. Na pewno Ślązak, Polak. Ja pochodzę z rodziny górniczej, tradycyjnej rodziny górniczej i u mnie na przykład w rodzinie te tradycje powstańcze, gdzie zarówno mój dziadek ze strony ojca, jak i również jego bracia byli powstańcami. Jeden z braci zginął w obronie kopalni Michał tutaj w Siemianowicach Śląskich w 39. roku. U nas ta polskość i patriotyzm, tradycyjność pewna w myśleniu, w pewnych wartościach była bardzo głęboko zakorzeniona. I uważam, że my, Ślązacy, tutaj rodowici, czujemy się również Polakami, bo o polskość tutaj na Śląsku walczyliśmy. I kwestionowanie powstań śląskich wydaje mi się dalece niestosowne i niewłaściwe, szczególnie jeśli jest to w debacie naukowej, o podłożu naukowym, merytorycznej. Również chcę nawiązać do dzisiejszej debaty, gdzie mamy przekrój różnych osobowości, które wypowiadają się, bo są to i naukowcy, i redaktorzy. Uważam, że debata jest bardzo dobrze przygotowana, choćby pod tym kątem, że mamy również spojrzenie spoza Śląska, jakby redaktora Semki, który wypowiadał się bardzo rzeczowo, bardzo ciekawie i moim zdaniem właściwie ujął problem, który tutaj sztucznie, tak jak mówię, wywołał Ruch Autonomii Śląska.